Kasia Dominik, Wahadło życia. Swój wiersz opatrzyła cytatem Marka Aureliusza: to myśli są tym, co szczęśliwie układa człowiekowi życie. Wahadło życia, człowieczego losu. W poranny uśmiech łzy wieczorne wplata. Skąpi radości, częstokroć w dwójnasób, hojnie rozdając ból na długie lata. Jednak bywają chwile dobrem tkane, będące skarbem ludzkiego rozumu. To głos czyżyka i polny rumianek, gest miłosierdzia dany pokryjomu. Niewiele trzeba, by poczuć entuzjazm, doznać zachwytu nad małą stokrotką, spostrzec, że gwiazdy świecą wszystkie naraz, kiedy Morfeusz kłania się snom nisko. Przeto wystarczy Bogu podziękować za myśli, które są praźródłem szczęścia, za to, że można dzień zacząć od nowa i spojrzeć w słońce, które lśni z daleka. I tylko do nas należy decyzja, czy trwać w marazmie, czy w łasce fortuny. Ja już wybrałam i jestem weselsza. Na moich ustach śmiech to gość codzienny.